Dzień dobry. Dzisiaj będzie o pszczołach, ale nie będzie pszczół pokazanych. A filmik będzie krótki, taki bardziej pogadankowy, przez 5 minut, więc możecie zostać do końca. Zacznijmy od grupa się rozwija. Zapraszam jak zwykle, link poniżej w opisie. Tam trzeba rozwinąć i macie link do grupy naszej, gdzie publikuję te filmy, ewentualnie dyskusje prowadzimy. I też mam kontakt z wami, więc zapraszam do facebookowej grupy Hodowlane Wariaty. Dajcie też suba i zalajkujcie film, jeśli chcecie, jeśli nie, dajcie dislike'a, bo też po coś są. No, pogadanka jest Planeta umiera. Taki chyba tytuł dam. Planeta umiera, hashtag pszczoły. Nie będę poruszał tutaj o tematu, że pszczoły wymierają, bo to jest gówno prawda trochę. Z punktu widzenia naukowego oczywiście. I statystyki. To, że jest więcej warozy i tak dalej, no to jest jasne i z tym trzeba walczyć, waroza się uodparnia i tak dalej, więc jest niefajnie, aczkolwiek planeta umiera nie przez brak pszczół, przez warozę i tak dalej, tylko przez plastik. Koniec końców plastik, który używamy wszędzie, chociażby do podkarmiania. Właśnie mam baniaki z cukrem przygotowane, znaczy te, co widzieliście na innych filmach. I teraz generalnie próbowałem dzisiaj utworzyć profil. Jak mamy wręg, nie? Taki wręg mamy, no to właśnie taką chciałem, taki profil, tylko odwrócony do wyciskarki plastiku, nie? No i tak spawałem, tak spawałem, że profil się wygiął. No, trochę przedobrzyłem z temperaturą i mocą. No niestety. Ale to jest taki wstęp, takie preludium, co będzie później, a teraz do clou. Planeta umiera, jest ciepło. W Polsce cały czas bijemy rekordy temperaturowe co lata. No i co to dla nas znaczy? Oprócz tego, że prawdopodobnie nie dożyjemy kolejnych 50 lat, znaczy w moim, no ja chyba powinienem niby, nie? Ale no może być ciężko, bo naprawdę temperatura rośnie, też przez plastiki, stąd też moje wykorzystanie, mój pomysł na recykling plastików, butelek i tak dalej, no, wręgi, które się przydadzą, nie? Ale to zobaczycie na innych moich filmach, jak w końcu mi się uda pospawać tak, żeby mi się nie wygło. No. I co to dla pszczelarzy to ocieplenie klimatu znaczy? To, że zaobserwowałem bardzo ciekawą rzecz, przynajmniej u mnie w Wielkopolsce.
Wieje. Nie wiem, czy będziecie mnie teraz słyszeć, czy nie. No nic, przestało, kontynuuję. Słuchajcie, normalnie na początku lipiec, sierpień, sierpnia. Na początku sierpnia z reguły pchamy bardzo dużo cukrów, ul, poddajemy pierzgę i tak dalej, pyłek, no też pyłek poddajemy, żeby czerwiła matka. No i ona czerwi, ale czy nie zauważyliście opóźnienia? To znaczy w pewnym sensie u mnie takie czerwienie zaczęło się 20, tak naprawdę takie czerwienie, że 5 ramek jeb, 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 jeb. Normalnie no powiedzmy były te 4, 4, 5, zależy od odkładu, no w macierzakach to było więcej, ale mówimy o odkładach, ale niepełne te ramki były, nie? Takie no niepełne, pełne. A teraz otwieram, jest końcówka w tej chwili, kiedy to publikuję i nagrywam, jest końcówka sierpnia i generalnie ramki są pełne jajeczek, pełne larw, pełne jajeczek od brzegów po brzeg. I w odkładach mówię i to są 4, 4, no i w niektórych 5 ramek, nie? Totalnie pełnych jajek. No i teraz się należy zastanowić, czy to jest dlatego, że po prostu pożytek gdzieś załapały, czy faktycznie wzrost temperatury jakby przesunął to okienko, w którym my teoretycznie zakarmiamy w tym miesiącu pszczoły, znaczy zakarmiamy, poddajemy cukier, żeby matka bardzo czerwiła, bo te pszczoły będą w kłębie zimowym, a może tak naprawdę tak nie jest. Wszystko się przesunęło o miesiąc. Tak naprawdę może wrzesień tak naprawdę jest tym, tak naprawdę cały czas. Wrzesień jest tym miesiącem, w którym powinniśmy jakby pchać matkę do czerwienia, to znaczy pchać i tak będziemy pchać wcześniej, ale może warto przeciągnąć, to znaczy ja na pewno ciągnę gdzieś tak do 20, 25 z czerwieniem, później dopiero zalewam, no i to u mnie się sprawdza. Paru pszczelarzy, z czego co widziałem na YouTubie i na forach, pisało, że te kurde gryzą. Też właśnie tak robi, że przyciąga do końca września. I chyba to się sprawdza, bo zauważcie, że kiedy my mieliśmy ostatnio grudzień, taki chłodny, taki fest chłodny. Tak naprawdę świąt białych nie było chyba od 3 lat, 3, 4 może. I to naprawdę się przeciągnęło o ten dokładnie miesiąc. Więc ja się zastanawiam, czy nie głupim pomysłem by było zakarmiać dopiero, bo tego 20 już faktycznie zalewam, nie? Września pszczoły na zimę, ale tak myślę, czy nie głupio by było zacząć zalewać dopiero w październiku, na początku.
Podzielcie się swoimi przemyśleniami, bo jestem ciekawy, mam rozkminę. No pewnie zależy trochę od regionu, ale no podzielcie się faktem, czy też zauważyliście, że trochę się ten wzmożenie czerwienia się trochę przeciągnęło, te pożytki i tak dalej, i zima się przeciągnęła. Więc zapraszam naprawdę do komentowania, bo może dojdziemy do jakiegoś ciekawego wniosku, czy też do komentowania pod filmikiem, czy też na grupie, gdzie poruszę ten temat. Tak więc trzymajcie się i niech pszczółki będą z wami.